A dzisiaj zaprezentuję Wam procedurę dolewania benzynki do hondzinki, bo już jest bardzo mało, bo już kreseczka dotknęła wskaźnika i trzeba dolać. Tutaj w Hondzie się tak prosto nie dolewa, bo tutaj trzeba podłożyć coś takiego, bo mi nie działa sprężynka i wtedy dopiero mogę tutaj jakoś tak powoli. Ajajaj. Och. No. Ty kur... <laughs> A teraz pora na śnik. Kapuj, kapuj, kapuj. I tak właśnie wygląda ten proces w Hondzie. Tutaj 2 litry wlane, to już dużo paliwa jest, ohoho, tu w ogóle nigdy nie leję dużo, bo raz, że waga jej się zwiększy, to będzie słabsze przyspieszenie, większe spalanie i tak dalej. A druga sprawa jest taka, że mi się tutaj kiedyś <laughs> zbiornik na benzynę urwał <laughs> po prostu i mam dorobione mocowanie takie, bo tam to przegniło i nie wiem, czy ono wytrzyma tyle, co oryginalne.